Słuchasz podcastu z serii Pogadanki. Temat: witryna patrona. Witajcie. Hurra! Udało się w końcu zrobić to, co chciałem od paru lat. Wreszcie się udało mi dostać na witrynę Patronite. Dzięki witrynie Patronite będziecie mogli mnie wspierać finansowo w różnych kwotach, w różnych wariantach pomocy, które są tam podane. Oczywiście każdy wariant w zależności od kwoty ma pewne nagrody przydzielone. Im większa kwota, tym bardziej ciekawsze nagrody macie do dyspozycji, a zarazem równolegle macie możliwość poproszenia mnie o pomoc w danej sprawie technicznej, jeżeli wybierzecie odpowiedni próg kwotowy. W dodatku niektóre z tych nagród możecie odbierać za pomocą słynnej platformy, jaką jest Discord, gdyż Discord jest zintegrowany z pewnymi progami kwotowymi. Do tej pory przez dłuższy okres działałem na witrynie Patreon. No, tylko jak sami wiecie, witryna Patreon była amerykańską wersją, czyli tylko obsługiwała dolary, euro i inne waluty. Niestety nie polską, mimo tego, że się przetłumaczyli na wersję polską i niby już rejon polski obsługują. Ale nie zmienia to faktu, że cały czas byli bez obsługi naszej waluty. Więc starałem się długi czas, od paru lat, żeby wejść na tą platformę Patronite, no ale niestety przez tyle lat mi się to nie udawało. Dopiero teraz, przez ostatnie parę dni wstecz, czyli jakieś, no nie wiem, trzy cztery dni temu, od dnia, kiedy wam to publikuję, jestem na tej platformie, no i ją powoli uzupełniam, aktywuję i tak dalej. Jako tako profil mam już aktywny, ale muszę ją uzupełnić o pewne treści, o pewne informacje, żeby po prostu to dobrze i profesjonalnie wyglądało. Ale jak sami wiecie, pisać coś o sobie tak natychmiast, na już, na teraz, nie jest to łatwe. Więc nawet jeżeli podjąłem próbę w tym roku ponowną, po takim długim czasie, żeby się aktywować i wejść pełnoprawnie na tej platformie, no zajęło mi to naprawdę sporo czasu, bo aż miałem tak naprawdę trzy podejścia. Dlaczego trzy podejścia? Proste, ponieważ trzy razy im coś nie pasowało. A od razu wam mówię, że weryfikacja i autoryzacja na witrynie Patronite jest bardzo surowa. Po prostu jeżeli z jakichś tam wymogów nie spełnicie tak jak oni chcą, to nie ma szans, żebyście byli aktywowani. Co jest ciekawe, bo na tej zagranicznej platformie, na której przez tyle czasu byłem, tam nie było takiej surowej, rygorystycznej weryfikacji. I mówiąc szczerze, powiem wam taką ciekawostkę, że w jednym z maili, który dostałem od nich, od jednego z przedstawicieli tej platformy, napisałem prosto z mostu, jako tak zwane postscriptum, że ich wymogi są strasznie rygorystyczne i bardzo surowe w porównaniu do ich konkurencyjnego portalu zagranicznego. Nie wiem, czy to ich to przekonało, czy nie, ale na szczęście się udało. Więc od teraz możecie mnie wspierać, jeżeli będziecie chcieli, na witrynie Patronite. Namiary na mój profil oczywiście znajdziecie na witrynie internetowej, jak i na moim dysk, y, tym Twitchu i innych y, społecznościówkach. Wszystkie rzeczy związane z Patronite'em, jak i innymi witrami, witrynami oczywiście macie na moim profilu Linktree, który jest tak zwanym indeksem wszystkich moich witryn. No i tak naprawdę przez niego możecie do wszystkich rzeczy trafiać moich, co są ze mną związane. Mam nadzieję, że będziecie chętnie zaglądać na tą witrynę, na ten mój por- po- profil na portalu Patronite. No i że będziecie mnie jako tako delikatnie wspierać. Nie mówię, że to jest wymóg, no bo to nie, wiadomo. Ale jeżeli ktoś się zdecyduje, to na pewno będziecie mieli bardzo fajne z tego profity. Jedną z nich na przykład właśnie jest to, że możecie ze mną porozmawiać jeden na jeden sobie na głosowym czacie przez Discorda, jednocześnie też właśnie uzyskać pomoc techniczną w sprawie systemu, komputera, konfiguracji sieciowej czy coś tego typu rzeczy. Więc no sądzę, że wam się coś takiego powinno przydać i spodobać. A wy powiedzcie mi, co sądzicie o samej platformie Patronite? Macie jakieś fajne przygody z nią? Mieliście z nią do czynienia? A może sami korzystacie z tej platformy? I jeżeli sami korzystacie jako autor, to dajcie znać, jak wam przeszła weryfikacja na tej witrynie. Sprawnie? Z kłopotami? Czy po prostu odpuściliście sobie temat ze względu na problem z autoryzacją? Dajcie znać, dobra? I to na tyle w dzisiejszym podcaście. Mam nadzieję, że wam się spodobała ta informacja, którą wam powiedziałem, i do usłyszenia w następnym podcaście. Hejka!